To ja, Hania, znowu. Trochę to ściszę. Dobra. Dzisiaj mamy nowe te. Villagera mamy nowego. Sobie ponazywałam właśnie Nan. Lol. Dobra, mamy tutaj różne imiona naszych villagerów. Okej, to zmieńmy jej imię. Nekę. Weźmy na Franki. Okej. Dobra, mamy Franki teraz. Play. Okej, mam następny kupon. O, zobaczcie, już zaczęłam tu to budować. Okej. Dosyć takie nie najładniejsze, wiem, bo dopiero zaczęłam. Jak powiedziałam. Lol, ale lagi. Co się dzieje? Dobra, w końcu. Najszybciej. Nie zainstalowałam tego Dragon, czy jakoś tak. No bo mam za mało miejsca w pamięci. Może zamiast się nudzić, to... O właśnie, możemy takie coś wybudować. Ale byśmy musieli coś mniejszego wybudować, żeby mieć hajs. Ja się teleportnę do wioski. Oh my god. Dobra. Fuck, czemu ja na tym wylądowałam? Dobra. Coś teraz musimy wybudować nowego.
50, no musimy mieć 90 to. Dobrze. Już tyle możemy wybudować. Piszcie mi w komentarzach, jeśli chcecie więcej z tego. Bo mi to się podoba. O, i nazwę tej gry napiszę w opisie. Gdyby ktoś chciał sobie pograć. Można sobie stworzyć tutaj świat i udostępnić. Tylko przykro mi, nie wiem jak. Jeśli ktoś będzie wiedział jak, to nie obraź się, jeśli mi powie. Bo nie mam bladego pojęcia, bym też chciała wsadzić świat, więc coś sobie nowego tutaj zbudowała. Dobra, trochę mi to jest za głośno trochę. Dobra, co by tu jeszcze zbudować? Coś małego.
Teraz będę mniej gadać na odcinku, dlatego tak długo jestem cicho. No bo kolega powiedział, że lepiej jest, kiedy gadam cicho. Jeśli to obejrzy, to chodzi tak, o ciebie, Xavier, chodzi. Gdzie tu mój kład łazi? Gdzieś mój kład tutaj jest. Jeśli mam więcej gadać na odcinkach, to możecie napisać Xavier nie bręcz. Albo coś w tym stylu, jak chcecie. Dobra. Ile mamy? Fuck, dopiero. A potrzebujemy ile? Co? Aż tyle. Ja chętnie sobie zbudowała ten statek, o ten, co teraz próbuję kliknąć. O, jest fajny.
O, jeśli możecie, to możecie także napisać, co mam robić na filmikach. Czy budować, czy zwiedzać inne. A jeśli mam zwiedzać, to napiszcie, no, jeśli chcecie, oczywiście, to jakie? Jakie światy. Dobra. Mi się wydaje, że będą wam się nudzić. Więc może otóż to zamiast tak gadać, gadać i grać, to pochodzimy sobie po czyichś światach. Tylko jak to się robiło? To. What? Dobra. Ja to zaraz zwiedzę. Ale chwilowo pójdę sobie na tą dróżkę. Fuck. Wygląda to ciekawie. Gdzie ja się zrespiłam? Okej. O, miasto w chmurach. Przejdźmy sobie tędy. Tak, nie umiem łazić.
Tylko żeby teraz nie spać, bo zobaczcie, jak wysoko jesteśmy. Aaaa! Ja nie wiem, tu wyleciała. Nie no. Nie no, ja wychodzę z tego świata.
Masz telefon? Masz telefon. No to weź. Bo dopiero do No. Tak do ciebie. To to. Nie, 200 koron.
Pojedźmy sobie do ludzika. Oj. Jestem ciekawa, gdzie się zrespię. No, zejdźmy sobie. Chlub. Mogłam nie zlatywać. Mam sposób. Wyjdę i wejdę. Przynajmniej się zrespię w tym samym miejscu.
To było tak. Żadnego
O.
no
O, okej.
na tyle karta, ale tam jest te duże SIM i te mikro SIM, ale nano SIM nigdy nie lubię.
No i?
No ja miałem, że No to jak no też. No, nowe karty. A ja poleciałem gdzieś tam gdzieś do... No koło żabki, nie? Do takiego gościa.
Co?
I on tam też jej kumpel mi też no po prostu no przycina karty, nie? No to właśnie to patrzę, poszedłem na
Zaraz, mam pomysł. Jeśli się wcześniej zrespiliśmy w takim miejscu, to w jakim się teraz zrespimy?
No to
Czekajcie.
no dobra. To pojechaliśmy.
O, okej. Dobra. Jestem ciekawa, gdzie się teraz zrespimy. Okej.
Jeszcze może się nie pokazać, wiecie? Sobie. Pokażę. Pokażę. No ja mówię, że...
Aha, okej. Tamtąd trzeba biec. Jak jest ten słupek, to na wprost. Dobra. Teraz już wiem.
O, ale... Mówię, że masz taką dzisiaj no dychę. A gdzie jest twój telefon? No to i tak już jest rozwalony.
Teraz idzie do góry mój brat. Janek.
Dobra, gadaj telefon, bo potrzebuję.
Masz. Ach, bo kupiliśmy telefon mojej mamie, dlatego.
A tam pierdzielisz.
Dobra, Janek, nie przeszkadza, ja teraz nagrywam.
No fajnie.
No to na dzisiaj to będzie tyle, bo brat mi będzie teraz gadał.